Cześć kochani, witam Was serdecznie. Dzisiaj taki materiał może trochę luźniejszy niż zazwyczaj, bo chciałem się podzielić z Wami takimi moimi inspiracjami różnymi, które znajduję w świecie szeroko pojętej kultury, czy nawet popkultury właśnie, które w moim, śmiało chyba to mogę powiedzieć, takim rozwoju osobistym i duchowym odegrały dużą rolę. Zdarzyło mi się bowiem natknąć na takie dzieło, taką piosenkę, czy taki film, które naprawdę po prostu coś we mnie zmieniły. I prawdopodobnie znacie różne tytuły, które są powszechnie hołubione, takie otwierające głowę. No, z całą pewnością na pewno można do tych tytułów zaliczyć Matrix, no i tam parę jeszcze innych teraz akurat, ale nie chce mi się szukać w pamięci, bo mam jedną taką rzecz właśnie, którą się chciałem z wami podzielić, która myślę, że ładnie też to jest nie tylko piękne dzieło, jest jeszcze oprócz tego bardzo lekkostrawne, nie wymaga jakichś wygibasów intelektualnych, żeby się tym cieszyć i chłonąć energię tego dzieła. Ale też jest właśnie może nie aż tak znane, to znaczy ono było bardzo znane wtedy, kiedy ono powstało. I żeby nie trzymać was dłużej w niepewności, to już mówię, <clears throat> chodzi tutaj o utwór Let's Fall in Love Elli Fitzgerald. Zachęcam gorąco, żeby sobie tego utworu oczywiście posłuchać i chciałbym właśnie teraz opowiedzieć o tym, jaką ja historię widzę w tym utworze, bo właściwie tam cała treść tego utworu jest bardzo spójna i nie będę się wdawał w jakąś głęboką analizę, natomiast chciałbym pochylić się nad tym właśnie refrenem, nad tym tytułem tej piosenki Let's Fall in Love. Od zawsze gdzieś właśnie tak bardzo mnie to amerykańskie podejście do słowa love i ten zwrot fall in love gdzieś tam jakoś mnie intrygował. No bo takie fall in love u nas jest zakochać się, nie? Ja nie wiem, czy my myślimy o miłości właśnie jako o czymś takim, w co my w jakiś sposób wpadamy, tak jak o tym śpiewa Ella Fitzgerald. I być może się mylę, być może Ella Fitzgerald miała tutaj zupełnie coś innego na myśli, ale jak sobie tak na przykład wziąć pod uwagę szereg różnych amerykańskich dzieł z tamtego okresu i w ogóle też jakby to, w jaki sposób tego sformułowania się używa, to może się nasunąć coś, taki nieoczywisty wniosek, że może to love, o którym śpiewają właśnie różni wykonawcy, to niekoniecznie zawsze chodzi o taką bliskość z drugą osobą, taką w takim sensie, jak my to rozumiemy, taką bliskość romantyczną.
Zauważmy jeszcze, że na przykład język grecki też operuje w przypadku miłości przynajmniej dwoma słowami. Z tego, co ja się orientuję, jak ktoś zna więcej, to zachęcam do komentowania. Ale na pewno mają agape i mają eros. I to jest miłość, i to jest miłość. I agape to jest taka miłość bezinteresowna, to jest taka miłość, która polega na oddawaniu się. To jest taka miłość, która polega na wspólnocie, wspólnym celebrowaniu. Z kolei eros właśnie to jest ta miłość, która się jakby nasuwa w języku polskim, kiedy mówimy o miłości, to ona w pierwszej kolejności się pojawia. Ale przecież zwróćmy uwagę na to, że właśnie to nasze słowo miłość jest bardzo wieloznaczne, no bo zupełnie innym czymś jest miłość do dziecka, a zupełnie czymś innym jest miłość w takim rozumieniu romantycznym, która występuje pomiędzy mężem i żoną, czy partnerami, czy kochankami, nie? Więc jakby olbrzymia, można by powiedzieć wręcz, że przepaść. Jeszcze mam taki jeden niuans, bo bardzo lubię te słowa z bodajże pierwszego listu Piotra do Koryntian o miłości. Tam jest list o miłości właśnie. O tym, że cierpliwa jest, łaskawa jest, nie unosi się pychą, nie zazdrości, nie szuka poklasku i tak dalej. Prawdopodobnie pomyliłem kolejność. Tam jest jeszcze oczywiście dużo więcej, też was gorąco zachęcam do tego, żeby sobie poczytać, bo to jest też jeden z tych utworów, które naprawdę są przepotężne i wspaniale tłumaczą ideę Hawkinsowego podejścia do tego, czym jest miłość właśnie, bo Hawkins wskazuje właśnie, że miłość to jest coś, co jest bardzo wysoko w tej naszej hierarchii tych stanów duchowych, które właśnie możemy osiągać, tych stanów wibracyjnych, nie? I mam takie głębokie przekonanie, że Ella Fitzgerald, kiedy śpiewa Let's Fall in Love, to ona dokładnie to ma na myśli właśnie, że tam nie chodzi o taką miłość romantyczną. Aha, ale miałem się wrócić do tego listu jeszcze. W tym liście świętego Pawła albo Piotra, no bardzo proszę o korektę, jak ktoś może. Tam w języku angielskim, jak spojrzymy sobie na przykład do wydania Biblii King James, to nie ma tam słowa love, tylko jest charity. No i jak widać, sama miłość jako taka, czyli jakby język, którego my używamy, to słowo miłość w języku polskim, o, coś mi tutaj, to słowo miłość w języku polskim, ono jest bardzo wieloznaczne i to jest też troszeczkę taka wskazówka do tego, jak odczytywać to, w jaki sposób ja mówię o miłości, bo jak mówię o miłości, to odwołuję się właśnie do tego słowa bardziej z greckiego, tego agape, nie? Zdecydowanie. To znaczy oczywiście, że tam się te sensy będą przenikać, bo mówię o relacjach i tak dalej, ale przede wszystkim właśnie też, no jakby nie było, chcący mieć relację pełną tej miłości romantycznej, to no żeby to mogło zaistnieć, musimy być w stanie wspiąć się na nasze wibracyjne wyżyny i sięgnąć po ten stan duchowy, jaką jest miłość, czyli nie pożądanie, nie też jakaś potrzeba bliskości, ale taki stan, w którym nasze serce jest przepełnione właśnie tym wysoko wibracyjnym, energetycznym, boskim ładunkiem. I przede wszystkim jest to miłość, która nie polega na tym, że my czegoś oczekujemy, czy my czegoś potrzebujemy, czy nie wiem jeszcze czego, <laughs> ale polega ona na tym, że to jest miłość, która się chce ofiarować. I znowu te poziomy tego ofiarowania są jakby, te ofiarowania się są jakby dwa. To znaczy z jednej strony to jest postawa taka, w której my tę miłość ofiarujemy, ale przede wszystkim, żebyśmy mogli też to zrozumieć i świadomie w to wejść, to my musimy zrozumieć, że sama ta miłość jest czymś, co się nieustannie nam ofiarowuje, a naszym zadaniem, o ile nam zależy na tym, żeby nasze życie było szczęśliwe, było piękne i było pełne miłości, polega przede wszystkim na tym, że my po prostu przyjmujemy ten dar i to jest niesamowicie metafizyczne i może nawet nieintuicyjne, że właśnie poprzez przyjmowanie dajemy, a poprzez dawanie przyjmujemy. Więc chciałbym się pochylić <laughs> teraz właśnie nad tą istotą tego tematu, który podejmuję dzisiaj, czyli to Let's Fall in Love. Zobaczcie, jeżeli, no bo takie fall in love, czyli wpaść w miłość, przekładając angielski tytuł na polski, no to się wydaje właśnie takie dosyć, bym powiedział, nawet no nielogiczne, no jak wpaść w miłość. To znaczy jakby rozumiemy coś takiego, że my mamy takie sformułowanie na przykład wpaść jak śliwka w kompot, nie? Trochę to tak jest, jak się człowiek zakocha, to tak wpada jak śliwka w kompot. Czyli z taką sytuację bez wyjścia, no ale też ta sytuacja prędzej czy później zazwyczaj się kończy, jeżeli się tak tylko po prostu zakochujemy, wiecie, to zauroczenie mija i tak dalej, nie? Natomiast to fall in love, moim zdaniem, które Ella Fitzgerald miała na myśli, to jest właśnie taka nasza gotowość do tego, żeby zanurzyć się w to morze miłości tak naprawdę bezkresne, które w tym świecie, w tym wymiarze duchowym naszego świata jest wszechobecne i nieograniczone. To fall in love w takim ujęciu praktycznym to jest właśnie nic innego jak tylko porzucenie tych wszystkich naszych dążeń czy różnego rodzaju takich zabiegów, które mają w jakiś sposób podporządkować nam świat, podporządkować nam rzeczywistość. Czyli to wymaga zmiany postawy troszeczkę, bo mamy gdzieś głęboko taką potrzebę właśnie tego, żeby tę rzeczywistość kontrolować, ale też im bardziej staramy się ją kontrolować, tym więcej wywołujemy pewnej presji, wywieramy presję na tę rzeczywistość i to ewidentnie widać, że im więcej presji musimy włożyć w coś, tym jest to trudniejsze i jakby satysfakcja z tego, co robimy, jest też mniejsza. A z kolei właśnie wyjście z tego, albo przyjęcie takiego punktu wyjścia, w którym właśnie początek naszej każdej działalności, każdej aktywności to jest właśnie zanurzenie się w tym bezkresie tej boskiej miłości wibracyjnej, duchowej, Hawkinsowej. To jest podejście, w którym my nie musimy nic temu światu wyrywać. Po prostu czerpiemy z tego, co on ma nam do zaoferowania i też nie dzieje się to w sposób jakiś taki nachalny czy łapczywy, tylko po prostu otwieramy serce i to płynie. I jestem głęboko przekonany, że w tej piosence, w tych słowach kryje się ten sens właśnie. No mam takie przekonanie, co prawda nie miałem przyjemności rozmawiać z Ellą Fitzgerald, ale no wiecie, czasami jest tak, że trafiacie na coś, na jakąś treść i przychodzi do was taki komunikat, który nie jest wprost związany z tą treścią. Nie wiem, skąd by to miało do mnie przyjść, ale pamiętam, jak siedziałem sobie kiedyś w parku i to była piękna pogoda, był piękny letni dzień, taki, kiedy kwitły topole i nie wiem, czy wiecie, czy kojarzycie, jak kwitną topole, to cała atmosfera wypełnia się tymi malutkimi białymi kłaczkami, które przemierzają przestrzeń powietrzną po prostu. Ja siedziałem wtedy w parku i przed takim dużym placem i słuchałem tej piosenki. To był poranek, gdzieś może godzina 10, 9, a może jeszcze wcześniej. Słońce, wiecie, już wschodziło i nagle właśnie ta cała moja przestrzeń wypełniła się tak jakby takimi gwiazdami mlecznymi, nie? Tych kłaczków z tej topoli. No i ten głos Elli Fitzgerald to było doświadczenie mistyczne, nie? I nagle trafiło do mnie, że miłość właśnie to jest ten stan, w którym się mamy po prostu zanurzyć. To jest coś, co kiedy my tak w pełni, jakby z takim pełnym zaufaniem, z pełnym poczuciem bezpieczeństwa, oddaniem wręcz pewnym, wejdziemy w to, to to nas obdarowuje w sposób, którego sobie nie potrafimy racjonalnie wytłumaczyć ani wyobrazić w żaden sposób, bo nie jesteśmy w stanie, nie będąc w tej wibracji miłości, wyobrazić sobie tego, co ta wibracja nam może zaoferować, co ma do zaoferowania.
I zachęcam Was właśnie do podjęcia tego tematu miłości jako właśnie takiego morza częstotliwości, w której my się możemy zanurzyć, dostrajając swój umysł, dostrajając go poprzez wybieranie określonego sposobu myślenia, pisanie określonej narracji. Można spróbować pobawić się troszeczkę w poetę i zapytać siebie na przykład, jakby miłość napisała teraz opis tego, co się wokół mnie znajduje. I to jest taki krok, który myślę, że może mnie na przykład bardzo to pomaga, właśnie wprowadzić w ten stan tej miłości agape, ten stan miłości, o którym śpiewała właśnie Ella Fitzgerald, stan lekkości, stan takiego, wiecie, wzniesienia, uniesienia. Ale co jest najważniejsze jeszcze w tym wszystkim, to to, że tak z czysto praktycznego wymiaru to jest to takie głębokie odprężenie ciała, które powoduje, że to ciało może zacząć dobrze działać, to znaczy ciało, które nam nie ciąży, nie? Ciało, które nie jest ciężarem, tylko ciało, które jest źródłem naszej mocy. I to jest w ogóle rewelacyjne. Wyobraźcie sobie, że każdego ranka wstajecie, budzicie się w ciele, które jest źródłem waszej mocy, nie jakiegoś wehikułu, który trzeba konserwować, naprawiać, który coś tam mu nie domaga i tak dalej, tylko on autentycznie jest po prostu takim waszym wzmocnieniem. To znaczy jest to coś, taki kostium, piękna szata, w którą dusza się ubiera i może w tym świecie czynić rzeczy po prostu niewyobrażalne. Tym jest dla mnie właśnie ten stan miłości, o którym śpiewa Ella Fitzgerald. No bo tak to poczułem, to doszło, to tak we mnie trafiło po prostu w momencie, kiedy te słowa wybrzmiały w słuchawkach, kiedy siedziałem sobie właśnie w tym parku i się zachwycałem. No i jakby się przysłuchać tej twórczości, to tam bardzo często właśnie taki sposób opowiadania o rzeczywistości, taka narracja się przejawia, że tak jakby te relacje damsko-męskie, to one w zasadzie były jakby takim pretekstem do tego, żeby opowiedzieć o tym, co jest najpiękniejsze. I jest w tym głęboka logika, bo odwołam się troszeczkę do pisma. Oczywiście to moja żona byłaby na pewno bardziej kompetentna, żeby wskazać jakieś konkretne cytaty i fragmenty, ale tak powiedzmy, że z pamięci właśnie, to przypominam sobie, że jest takie wskazanie, że nie można kochać Boga, jeżeli się nie kocha człowieka, no bo nasze otwarcie na miłość zaczyna się wtedy, kiedy my się otwieramy na drugiego człowieka. Więc zobaczcie, jak ten świat jest niesamowicie skonstruowany, że żeby cokolwiek zrobić w tym świecie takiego sensownego, to musimy mieć kogoś. Nie da się zrobić niczego w tym świecie w pojedynkę. Nic, nic, nic fajnego, nic wartościowego. To znaczy, i ucinając po prostu wszelkie spekulacje, Nawet jeżeli sobie dzisiaj tutaj siedzę na przykład i nie wiem, miałbym takie poczucie, że robię coś wielkiego, bo się dzielę z wami rzeczami, które są wielkie w moim odczuciu i myślę, że wiele osób, które mnie słuchają, też to tak odbiera, to nie zrobiłbym tego, gdyby mi ktoś telefonu nie wyprodukował, statywu, lampki, ławki i tak dalej, nie? Więc nie da się, no po prostu tak jesteśmy skonstruowani. A znowu jakby ten kontekst takich romantycznych zależności, tych związków romantycznych, tej naszej bliskości, nawet takiej już cielesnej, to jest bardziej taki jak, to jest pogłębienie, sposób na znalezienie takiego pogłębienia relacji z tym światem w taki sposób, że już nie tylko jakby łączymy się w pewnej idei wdzięczności czy zachwytu tym, co jest na poziomie powierzchni, ale kiedy wchodzimy w relację z drugim człowiekiem, kiedy zaczynamy kochać drugiego człowieka, to musimy umieć kochać i to, co jest poznane, czyli to, co jakby dociera do nas na poziomie tych wrażeń zmysłowych, ale też to, co jest niepoznane, czyli duszę drugiego człowieka. I to nas samych też zmusza do tego, żeby odbyć taką podróż wewnętrzną, taką podróż duchową, która pozwala nam objawić, albo może ta podróż właśnie sprawia, że objawia nam się to, co jest w nas ukryte i co też wymaga ukochania, co też wymaga dostarczenia tej miłości. Jakby, ja wiem, że to jest troszkę zagmatwane może, co ja teraz mówię, ale zauważcie, że jak wchodzimy w relację z drugim człowiekiem, taką głęboką, taką intymną, to spotykamy się tam z całą masą różnych rzeczy, których po prostu jakby ten świat materialny, taki nieożywiony nam nie dostarcza, nie? No bo dopiero w kontakcie z drugą osobą, dopiero wtedy, kiedy mamy relację, to możemy zauważyć różne takie nasze, powiedzmy, że takie małe choroby duszy, takie jak zazdrość na przykład, nie? Czy niepewność i tak dalej, więc jakby ten obecność duszy drugiej obok nas i takie bardzo głębokie, romantyczne zbliżenie wywołuje, powoduje, że się podnosi w nas również to, co jest takie nieujawnione, co jest nieświęte i to, co wymaga uzdrowienia. I jednocześnie wtedy, kiedy podejmujemy ten trud stawienia temu czoła w jakiś sposób, to się tylko może wydarzyć dobrze, jeżeli my zaangażujemy w to właśnie naszą miłość. Czyli jeżeli właśnie z tym całym naszym różnym takim obciążającym dorobkiem duchowym wejdziemy właśnie tak jak to Ella Fitzgerald zachęca nas, zanurzymy się w miłość. I co to jest takie na poziomie przecież właśnie takim damsko-męskim, na czym polega to zanurzenie się w miłość? No to jest niesamowite, że my sobie nawzajem możemy dawać właśnie taką przestrzeń, w której Ta wibracja jest tak potężna, tak silna, że możemy wejść w pewien świat, w którym nagle przestaje istnieć cierpienie, przestaje istnieć ból, przestaje istnieć złość, przestaje istnieć gniew. Jesteśmy w obliczu drugiej osoby i jest po prostu wspaniale. Jest po prostu cudownie, wiecie, jest ta lekkość, możemy nie jeść, możemy nie spać, nic nie przeszkadza po prostu, nie? I to jest autentyk, nie? I do czego ja bym chciał zachęcić? Żebyśmy pamiętali o tym, że to, co my odczuwamy też w momencie, kiedy my spotykamy drugą osobę, w momencie, kiedy się tworzy ta więź, kiedy zaczyna ta miłość właśnie, ta agapowa, ta uniwersalna, Hawkinsowa, wibracyjna, duchowa w nas krążyć, to pamiętajmy o tym, że to ona jest w nas, a nie, ona nie pochodzi z tej drugiej osoby, tylko z różnych powodów pozwalamy sobie przy tej drugiej osobie po prostu na to, żeby porzucić walkę, żeby porzucić nasze zbroje, żeby porzucić nasze maski, żeby po prostu poczuć się lekko i dobrze, żeby wejść w stan wdzięczności, żeby wejść w stan zachwytu. I dlatego myślę, że <laughs> to jest, nawet jeżeli Ella Fitzgerald nie do końca tylko to miała na myśli, to to, co ja odczułem, kiedy tej piosenki słuchałem, no jest dla mnie po prostu ewidentnym wskazaniem, że taka wiadomość też się tam znajduje. I żebyśmy pamiętali o tym, że jeszcze jednej rzeczy właśnie, że jeżeli my już doświadczamy tej miłości, to pamiętajmy o tym, że ona nie jest uzależniona od tej drugiej osoby. To znaczy ten stan, który się w nas budzi, to jest stan, na który, tak jak mówię, pozwalamy sobie z uwagi na jakieś tam uwarunkowania nasze psychiczne i tak dalej, pozwalamy sobie, bo się czujemy bezpiecznie, bo się czujemy docenieni, bo się czujemy kochani, nazwijmy to, ale to jest stan, który jest w nas. I ta druga osoba nie jest po to, żebyśmy z niej korzystali tak jakby z windy, nie? Na zasadzie, że podejdę do tej osoby, przytulę się do niej i nagle po prostu ona mnie wydźwignie właśnie na te najwyższe poziomy wibracyjne. Ale jest troszeczkę inaczej. Raczej właśnie poprzez tę bliskość romantyczną uczymy się, że mamy dostęp do tych najwyższych, najwspanialszych, najbardziej szlachetnych, świetlistych, boskich stanów duszy zawsze. To nam tylko pokazuje właśnie, że istnieje takie piętro, ale fajnie jest pamiętać o tym, że to nie jest uzależnione od drugiej osoby, że to ty to zrobiłeś, ty to zrobiłaś, to ty sobie pozwoliłaś na to. I do czego chciałbym najbardziej głęboko zachęcić, to do tego, żebyśmy, jeżeli już znasz to uczucie, wiesz, na czym to polega, ta lekkość, wiesz, ta swoboda taka wewnętrzna, to otwarcie na świat, to poczucie tej takiej pewnej odwagi, pewnej swobody, pewnej lekkości, żebyś to miał i żebyś to miała zawsze ze sobą. Niezależnie od tego, z kim rozmawiasz. I I kiedy wejdziesz w taki poziom myślenia o tym, to się okaże, że miłością tak naprawdę można i należy obdarowywać każdą osobę, którą spotykamy. Każdy człowiek, który staje gdzieś tam na naszej drodze, może być tą osobą, w kierunku której właśnie ta twoja miłość może popłynąć. I tak jak mówię, tak jak wspomniałem też na początku, strasznie ważne jest to, żebyśmy pamiętali, że właśnie miłość to nie jest tylko relacja romantyczna, to nie jest tylko kwestia jakiejś bliskości, to nie jest kwestia związana gdzieś tam z jakimiś takimi popędowością naszą i tak dalej, ale to jest stan naszego serca. Stan naszego serca, kiedy ono wibruje najpiękniej, najpotężniej, najbardziej świetliście, czystą boskością. I naprawdę można tak żyć. Naprawdę można się tak budzić, można tak robić jajecznicę, można tak przytulać żonę, można się tak bawić z dziećmi i życie, które jest pełne miłości, to jest życie piękne. To jest życie, które prowadzi do spełnienia, które prowadzi do szczęścia, które pozwala znajdować siłę w najtrudniejszych sytuacjach, które pozwala pokonywać największe trudności, które pozwala realizować najbardziej ambitne marzenia i plany. Także słuchajcie, moi kochani, gorąco zachęcam. Włączamy piosenkę Elli Fitzgerald, Let's Fall in Love i pozwólcie się ponieść tej cudownej pieśni i energii, która naprawdę niesie nas prosto do nieba. Trzymajcie się ciepło, pozdrawiam serdecznie. Do następnego. Aha, i słuchajcie, dajcie znać, czy podobają wam się takie treści. Jak wam się podobają, to mam naprawdę całkiem sporą, że tak powiem, biblioteczkę, audioteczkę, fonoteczkę, wideoteczkę różnych utworów kultury, które uważam, że naprawdę, naprawdę bardzo dużo, bardzo dużo wnoszą do naszego, mogą bardzo dużo wnieść do naszego życia duchowego. Jeszcze raz pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się ciepło i do następnego. Pa!